Siemanko ludzie, z tej strony Maks. Dzisiaj gramy sobie znowu w Brawl Stars. I gramy sobie w Brawl Stars, nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem po prostu tak lamiłem, że po prostu wyłączyłem po 2 minutach. I dzisiaj sobie gramy, nie? No. Cztery tryby zagramy, odblokowałem sobie Dynamike'a pomiędzy odcinkami i jest mały opening. Dwa Brawl Boxy podejrzę i mega skrzynka, jak się uda. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, to zaczynamy pierwszą grę. Okej. <clears throat> Chodźmy na środek. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. Podkreślam, mam nadzieję. A czy mi wyjdzie, to no. Okej. Trzy czyste. I jakby jeszcze ani jednego ogarniania. Wow, prawie jakby wszedł w to. Ja w ogóle błędy popełniam bardzo duże. I nie będę teraz tak cicho gadał jak w poprzednim odcinku. Będę gadał głośniej. Mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę. O, aż chyba. No chyba. Dobra, uciekajmy, bo tutaj jest Brock i out. Co? Jakiego trzeba mieć niefarta, żeby coś takiego odwalić? O kurde, on ma ulta. To dobra. O, leczące pole. Okej, oni są tam na środku. Z tego co widzę. Tam im zaraz bombę rzucę. Bum. I jedno bum.
I drugi. Jezu! Udało się, dobra. Okej. Gwiezdny żeton, spoko, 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 spoko. Dobra. I teraz zagram klejnoty. O, bo może kim? Mortisem właśnie, którego w poprzednim odcinku wydropiłem. A i już ogarnąłem. Tam są 4 skiny. I po prostu dwa są darmowe. Jeden w cylindrze i jeden bez cylindra. Cylindra? No chyba tak się mówi. Nadal jestem troszkę chory. I jest znowu Brawl Stars na kanale. I odcinki prawdopodobnie będą się pojawiały raz w tygodniu. I raz w tygodniu. Ja nie wiem, w które dni. Po prostu nie jestem teraz w stanie tego określić, które dni, ale będzie się pojawiał. Co tydzień. Kurde, zabiła nas. Leon, dojedziesz ją? Kurde, dobra, bo tutaj się niedobrze dzieje. Kurde, 17 HP mu zostało. No nie fajnie, no. O, no jak ja tego nienawidzę. Jak on mi się blokuje o ścianę. Dobra, trzeba kogoś zabić, żeby nie wygrali tego, bo nie mogą tego wygrać. Dobra, Rosa. Szybko. Ktokolwiek. Ja! Ej, uratowałem to w ostatniej sekundzie, nie? Dobra, ale teraz muszę szybko biec, żeby ten... To jest jedna osoba, która jest w krzakach. Szybko! Nie, dobra. Raz się przegrywa, raz się wygrywa. Zagramy się teraz w piłkę. Sorry, jeśli mi zdanie ucięło jakby w poprzedniej tej. Ale no, tak musiało być, bo za wcześnie wcisnąłem pauzę. A nie chcę też, żeby te odcinki były jakieś mega długie, bo im dłuższy odcinek, tym gorszy moim... Znaczy im dłuższy odcinek i taki już mętny, tym gorszy. A ja, mówiąc delikatnie, nie jestem najlepszym youtuberem. Ale jeśli takie odcinki będą się pojawiały co tydzień, to może będzie lepiej.
Kurde, nie strzelę tego, ale przynajmniej mamy gola. Może kiedyś jakieś epickie akcje ktoś dla mnie zrobi, jakby moje epickie akcje. Może kiedyś. Podaj, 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 podaj. No podaj mi. No ej, podaj. No podaj mi. No nie wiem, czy wyraźniej da się pokazać, żeby ktoś podał. Podaj, moja piłka. Ja, sam se strzelił gola, nie XD. Kurde, dobra. Nice. I też pamiętam, bo sobie oglądałem mój film, że naciskałem na mikrofon palcem i to tak średnio wychodziło. Zagramy sobie teraz nagrodę. I po tej nagrodzie liczę na 3 gemy. Jak będą 3 gemy, będzie fajnie. Jak nie będzie 3 gemów, będzie mi bardzo przykro. Dobra, bo trzeba się wziąć za grę. Ja się trochę skupię, pozwólcie. Nie będę przez chwilę gadał. No. I do tytułu pewnie, jeśli się ten megabox jednak pojawi, to pewnie dam do tytułu, że otwieram megaboxa, nie? Tam plus megabox, czy coś takiego. Bo to po prostu się nie zdarza zbyt często. No. Ale lepsze to niż wydropiłem nową postać. Kurde, nic mi nie idzie w tej rundzie.
Sin dolor no hay gloria.
Gini. Kurde, zabiłem ją, ale... No, mamy 24 sekundy, no muszę, kurde, tutaj kogoś pozabijać. Bo kurde, średnio będzie.
Musimy zabić dwie osoby. Czy jest to możliwe? Możliwe jest! I to się właśnie stało. Wygrali. Ja! Jaki fart. No. Dobra. Niech będzie. Dobra. Teraz robimy ten opening. Mały. Brock. Okej. Proszę klejnoty. Jest! Mamy megaboxa. 12 tych, Gene, Mortis i jeden event ticket. Słuchajcie. Kupię sobie jeszcze punkty do Pam. Teraz każdy zostawia łapkę w górę, żeby mi wypadło coś fajnego. Żeby cokolwiek mi wypadło. Ja bym chciał Ricocheta albo Tarę, nie? To takie, co bym chciał, to ode mnie. Albo Bibi. Dobra. Wiem, że nikt nie lubi przedłużania. Jakie mam szanse na kilka właśnie? Na rzadkiego mam 2%. Dobra. Nie! Jest 5 postaci, czyli nic nie będzie. Po co? Nita. 23 punkty do Broka. Do Barleya 40 punktów, z tego się bardzo cieszę. Do Mortisa 40 punktów, też spoko. I dwa bonusy, 4 tikety i 3 gemy. No cóż, no nie zawsze się dostaje nowe postacie. Ale dam to do tytułu, żeby wszyscy klikali. <laughs> I jeszcze na koniec zagram solo. Dynamike'iem. Ten skin jest fajny, ale on jest mega drogi. Dobra. A dobra, nie będę robił cięcia. Dobra. Ja nim jeszcze nie umiem jakoś dobrze grać, więc będę lamił.
Nie, błagam cię, nie, proszę. <laughs> Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, nie? Tam w ogóle możecie w komentarzach jeszcze pisać te propozycje do następnych odcinków. Ja się z wami żegnam, jakby, nie? Jeszcze sobie ulepszę Mortisa. Okej. I no, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i to pa. Chwila, bo to wyłączyć muszę.